Siema wszystkim.
Dzień dobry, kochanie.
No siema. O, moja ulubiona para już online, haha.
Kocham cię, Mati.
Ja ciebie też, Ewka.
Dobra, serio. Lubię was oboje, ale serio nie muszę patrzeć, jak się tu obściskujecie słowami. To męczące.
Haha, oj, ale zazdrośnica.
No właśnie, Anka pewnie zazdrosna, bo sama siedzi smutna i samotna, nikt jej nie chce, haha.
Mati Ogar, nie wnerwiaj mnie, bo będzie źle.
Spokojnie, Ania, on tylko gada głupoty. Nie bierz tego na serio.
No nie wiem, ja bym mu dała bana za takie gadanie.
Haha, aż tak? Zrelaksuj się. Może sama sobie kogoś kiedyś znajdziesz i też będziesz się zachowywać jak my.
Ta jasne. Prędzej świnie zaczną latać iks de.
Haha, nie no, ja bym to chętnie zobaczyła. Ania w wersji zakochanej dziewczyny.
Nie do pomyślenia.
Okej, ale przestańmy o tym gadać, bo się nudzę jak nie wiem co. Co robimy?
No właśnie, jakaś nuda straszna.
Możemy kogoś dodać do rozmowy. Trójka to tak średnio nudno trochę.
Kogo?
No, to jest dobre pytanie.
Można kogoś poznać w Ragdoll, zawsze ktoś tam się kręci.
Ha, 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 ragdoll? Serio? Tam same dziwaki siedzą, serio mówię.
Mati ma rację, tam tylko trole i dzieciaki, co skaczą z wież.
To może Dahut, tam zawsze jest akcja.
No i elegancko, lecimy.
Okej, okej, przekonaliście mnie. Ale jak znowu spotkamy jakiś cringe typów, to ja się wypisuję.
Nie marudź, Mati. Zawsze coś się dzieje, przynajmniej nie będzie nudno lol.
Okej, to wbijać wszyscy.
Wszyscy grają w Da Hood przez około godzinę, po czym wracają na grupkę.
Ej, słuchajcie, dodaję kogoś nowego do czatu.
Ewa dodała Łukasza na grupkę.
Hej, to jest...
Ej, co ty tutaj robisz?
To ja powinnam spytać ciebie.
Co jest grane?
Nie przerywaj mi!
Dobra, spokojnie, moja wina.
No, żeby to było ostatni raz.
Okej, okej, chill.
Dobra, co on w końcu tu robi lol?
Znaleźliśmy go w Dahut.
Serio? Tak szybko kogoś złapaliście?
No wiesz, wystarczyło pięć minut i już typ się przykleił.
Ej, halo, ja tu jestem i słyszę.
Szkoda.
Ale wy się w ogóle znacie?
My znamy się aż za dobrze.
Niestety, nie mogę go znieść.
Gadasz tak, jakbyś ty nie sprawiała, że mam ochotę wyrzucić swój laptop przez okno.
Nie wymądrzaj się już, bo ci to nie wychodzi iks de.
Okej, dziwnie się robi.
Bardzo dziwnie.
Ej, przestańcie robić jakąś antyłukasz ligę.
Ale to kusi, uwierz mi.
Ja bym się zapisała.
Wy serio?
Haha, no patrz, jaki oburzony.
Dobra, skoro już tu jesteśmy, ja jestem Ewa.
Mateusz, siedemnaście lat.
A ja?
Wszyscy wiemy, kto ty jesteś, więc nie wypowiada się nawet.
Weź wyluzuj.
Czemu ty zawsze jesteś tak wredny, jakby życie cię bolało?
Bo zasługujesz, no i śmiesznie reagujesz.
Ania jest offline.
Haha, serio, ale zabawne. Koleś, co z tobą nie tak?
Z czym niby? Ja normalny jestem iks de.
Normalny to jest ostatnie słowo, jakie cię opisuje.
Ej, no serio?
Tak, serio.
Dobra, a wy co, idealni tacy?
Nie, ale przynajmniej nie wkurzamy wszystkich w pięć minut.
Oj tam, oj tam, myślę, że jestem bardziej szczery.
Wolę upierdliwy.
Idealnie.
Ej no!
Patrz, obraził się.
Nie obraziłem, tylko mam dość waszego hejtu.
To się wyloguj.
Nop, teraz to z wami zostanę, żebyście się denerwowali.
Ty to lubisz prowokować, co?
Może trochę.
Raczej cały czas.
Tu nikt nie będzie jej brakiem szacunku traktował. Przy mnie jest królową, a ty jesteś nikim. Masz trzy sekundy, żeby wyjść, albo ja to zrobię.
Serio? Ale...
Właściwie nie, nie będę czekał. Wypadasz teraz.
Mateusz wyrzucił Łukasza z grupki.
Haha, pięknie. Zero litości. Ale wkurzył mnie jak nigdy.
I po kłopocie.
Kochanie, pogadamy później.
Okej, to pa.
Myśli. Czemu on zawsze taki jest dla mnie? I czemu kurczaczki ja w ogóle coś do niego czuję? To jest chore. Powinnam mieć go dość i nigdy się do niego nie odzywać. Co za koleś.
Ewa napisała do Ani na privie.
Ej, pamiętaj, zawsze możesz na mnie liczyć.
Dzięki. Ewa, serio kiepsko się czuję po tym wszystkim.
Spokojnie, pozbyłam się go dla ciebie, ale powiedz, co się między wami wydarzyło?
Dawno temu byliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Potem coś się zmieniło. Przestał się do mnie odzywać, a teraz tylko mnie dokucza. Najgorsze jest to, że mimo tego chyba go lubię.
Co? Ty jesteś w nim zakochana, dziewczyno, serio musisz mieć lepszy gust.
Ech, nie wierzę, że to mówię. Zaraz oszaleję.
Tylko nie mów, że naprawdę chcesz zacząć z nim kręcić.
Nie wiem, ja sama już nie ogarniam, co czuję.
To przynajmniej nie rób głupot.
Łatwo powiedzieć.
Następnego dnia na grupce.
Hej wszystkim, co tam u was?
Cześć, Aniu, wszystko spoko, a u ciebie?
O hej, jak tam humor?
Ech, średnio. Trochę kiepsko się czuję dzisiaj.
Oj, szkoda, może powinnaś odpocząć.
Tak, lepiej się wyluzować. My dzisiaj planujemy coś oglądać, więc może do nas dołączysz?
Dzięki, ale chyba nie dziś. Chcę sobie odpocząć w ciszy.
Rozumiem, serio, może później coś wymyślimy.
Dokładnie. Nie zmuszamy cię.
Dzięki wam. Czasem trzeba po prostu odpocząć od ludzi.
To fakt, chociaż wiesz, z tobą zawsze jest ciekawie, Aniu.
Haha, no dzięki, Ewka, ale dziś raczej nie mam ochoty na towarzystwo.
Spoko, najważniejsze, żebyś poczuła się lepiej.
Dzięki wam oboje, może później wpadnę na coś fajnego.
No jasne, zawsze jesteśmy tutaj.
Dokładnie, trzymaj się, Aniu.
Dzięki, to chyba na razie.
Pa.
Na razie.
Myśli, hmm, co by tu dziś pograć? Może znowu Dachut? Sama też mogę spróbować.
Ania wchodzi na dachut sama.
Myśli serio? Mam grać sama? No nic, najwyżej się pośmieję sama z siebie.
Halo, ktoś jest, pomoc?
Myśli, ej, chwila, czy to czasem nie Łukasz?
Czekaj, no wreszcie ktoś się pojawił, możesz mi pomóc?
Y, okej, ale o co chodzi?
Słuchaj, jest tu taka dziewczyna, która się do mnie przyczepiła. Twierdzi, że mnie kocha i że mam być jej chłopakiem. To robi się dziwne i mega cringowe. Możesz udawać, że jesteś moją dziewczyną.
Co? Serio to mówisz? To brzmi jak jakaś akcja z filmu.
Błagam, Ania, uratuj mnie, inaczej ona się nigdy nie odczepi.
Haha, okej, ale to jest chore, no dobra, zgoda.
Dzięki, jesteś najlepsza.
Tylko nie licz, że będę to robić za darmo.
Deal. Mogę ci zapłacić w Robuxach, tylko najpierw mi pomóż.
Haha, no dobra, to zaczynamy.
No i proszę, to mój ukochany. A ty kim niby jesteś, kochanie, kto to w ogóle jest? Zdradzasz mnie?
Ej, nie nazywaj mnie kochanie! Ile razy mam powtarzać, że nie jesteśmy parą?
Kim w ogóle niby jest ta randomka? Przecież to mój chłopak, a nie twój lol.
Nie uwierzę w to! On mnie kocha, nie ciebie!
Laska, to moja dziewczyna. Kocham ją i nie potrzebuję nikogo innego. Odejdź od nas.
Kłamiesz, wiem, że tak naprawdę mnie kochasz.
Zamknij się, wariatko, ogarnij się. Jeszcze chwila takich akcji i naprawdę pożałujesz.
Jak śmiesz tak do mnie mówić?
Oj, chcesz kłótni? To ją dostaniesz. Skoro ci na tym zależy, nie mam problemu.
Ej, ale to chyba pójdzie za daleko.
Spokojnie zajmę się tym.
No dobra, ale pamiętaj, jesteśmy tylko w grze, okej?
Jasne, jasne, jeśli chcesz więcej, to nie mam nic przeciwko.
Jejciu, wrócę jeszcze po niego.
Dzięki wielkie. Właściwie to ja...
Myśli, jakim prawem on niby stoi tak blisko mnie?
Przepraszam, że byłem taki niemiły cały czas. Myślisz, że... Czekaj, ty się rumienisz?
Co? Nie, absolutnie nie. Po prostu... Nie, wcale się nie rumienię. Dlaczego w ogóle tak myślisz? <laughs> Haha.
Dobra, spokojnie. To co, wybaczysz mi?
No tak, jasne, w porządku.
Super, fajnie. To po prostu pograjmy razem.
No dobra, brzmi nieźle, ale pamiętaj, nie będzie taryfy ulgowej.
Haha, zobaczymy.
No dobra, ale teraz skup się na grze, a nie?
Haha, no dobra.
Grają razem przez około godzinę.
Haha, grasz naprawdę kiepsko. Pokonałam cię trzy razy pod rząd.
Myśli, po prostu chciałem dać jej wygrać. Um, jesteś dobra. Chcesz mnie nauczyć tak grać iks de?
No dobra, jasne, ale serio. Czemu ty zawsze musisz stać tak blisko mnie? To trochę dziwne.
Ej, halo, co tu się dzieje? Co ty tu robisz, Ania?
Raczej co ty tutaj robisz, Ewa?
Nie, nie, co ty robisz obok mojej bestii?
Spokojnie, Ewa, my tylko gramy, luz.
Ale to wygląda podejrzanie.
Hahaha, spokojnie, nie ma nic podejrzanego, po prostu gra.
Dokładnie, zero dramatu.
W tym momencie na priv, Ania.
Ania i Ewa przeszły na priwa.
Ania.
Okej, jesteśmy na privie. Co jest?
Nie skrzywdził cię on kiedyś?
No, tak, ale serio, chcesz, żebym mu już nigdy nie ufała?
Ale ty naprawdę znowu mu ufasz?
Myślę, że nie zrobił tego specjalnie. Nie jest taki zły.
No dobra, rób jak chcesz. Pamiętaj, że ja zawsze jestem po twojej stronie.
Kocham cię, bestii, serio.
Ja ciebie też, wariatko, ale uważaj.
Kolejnego dnia na grupce
Ludzie, mogę kogoś dodać do gry?
Jeśli to Łukasz, to absolutnie nie. Ale serio. Chcesz dodać tego palanta?
No, przeprosił mnie w końcu.
A to nie tak, że on cię wcześniej zranił.
Norel, też tal jej mówiłam.
No ale jeśli naprawdę chcesz, to w porządku. To twoja decyzja.
Ej, Mati, a nie powinieneś być po mojej stronie?
Ewa, daj spokój, to nie jest aż tak proste.
No dobra, ale ja ostrzegam.
Dzięki wam, to chyba dodam go.
Czekaj, naprawdę? Dobra, ale pamiętaj, co ci mówiłam.
Tak, dobra, dodaj go, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ania dodała Łukasza z powrotem na grupkę.
Hej, Ania.
Halo, ja też tu jestem.
Ja też iks de.
O, sorry, nie zauważyłem, że wszyscy tu jesteście.
Spoko. To co, gramy w prawdę czy wyzwanie?
Wchodzę w to. Dawajcie, nie będę się bała.
No jasne, brzmi fajnie, ale uprzedzam, nie oszczędzajcie mnie.
Haha, okej, lecimy.
Dobra, skoro ja zacząłem, to pierwszy pytam. Łukasz, prawda czy wyzwanie?
Chyba prawda.
Ale złamas z ciebie iks de.
Cicho bądź.
Patrz, co mówisz.
Haha, spokojnie, Ewa, to Łukasz, powiedz, podoba ci się ktoś z tej grupki?
O kurczki.
Myśli, proszę, obym to była ja, please.
Myśli, co ja niby mam powiedzieć. Jak się przyznam, to będzie to zbyt oczywiste.
No to jak, tak czy nie?
E, nie. Nie podoba mi się nikt z naszej grupki LOL.
Myśli, jeju, serio? Ja już sobie nadzieję zrobiłam.
Coś ty długo się zastanawiałeś nad tym.
A tam czepiasz się. Już człowiek nie może myśleć iks de?
Oj, dobra, Łukasz, nie bądź taki tajemniczy.
Okej, w porządku. Dobra, przejdźmy dalej, bo tu się robi za bardzo dramatycznie.
E, słuchajcie, muszę iść pomóc mamie. Pewnie potem wrócę.
Okej, pa.
Pa, pa, do zobaczenia później.
No dobra, papa.
Myśli, chwila. Czy Mateusz właśnie wstawił serduszko w pożegnaniu? Hmm. Chyba to nie ma znaczenia. On i tak mnie nie lubi. Może się wyloguję na chwilę, odsapnę.
Jakiś czas później.
Ania.
O, hej Łukasz, co tam?
Chcesz dołączyć na moją grupkę?
O, nie wiedziałam, że masz grupę. Jasne, czemu nie? Chętnie.
Super, to chodź, dodaję cię.
Łukasz dodał Anię na swoją grupkę.
Hej wszystkim.
W końcu mamy kolejną dziewczynę w ekipie.
Siema Łukasz, to twoja dziewczyna czy jak?
Nie, na pewno nie jest jego dziewczyną iks de.
Dlaczego nie?
No bo nie jest.
Myśli serio, czemu ja zawsze coś schrzaniam?
Chodzi mi o to, że jesteś moim kumplem, serio. Ja tylko sobie z wami żartowałam.
Dobra, wywalone już iks de.
Zróbmy face reveal.
Czy ty serio właśnie przerwałaś Ani?
Tak, przerwałam. No i co z tego?
Bądźcie mili do siebie, dajcie jej mówić, przedstawmy się normalnie. Ja...
Dzięki. Jestem Łukasz i mam siedemnaście lat.
Stary, serio, znowu mi przerwałeś, ty zawsze musisz być w centrum uwagi.
Chill, ludzie, uspokójcie się. Po prostu się wyluzujmy, okej? Dobra, Łukasz, Eryk, zachowujesz się dziwnie.
Co? Co ty mówisz?
Co jest?
W każdym razie jestem Wera i mam piętnaście lat. Miło was poznać.
Okej, jestem Eryk i mam szesnaście lat.
Jestem Ania, też mam szesnaście.
Tak, jestem tu najmłodsza, haha.
No, ale twój głos tego nie zdradza. Lol.
Haha, prawda.
Ania, dlaczego się śmiejesz? Po prostu zostaw mnie z chłopakami samą, okej? Bo na serio działasz mi na nerwy iks de.
Okej, spoko.
Ania, zostań tu. Wera, może lepiej wyjdziesz, jeśli będziesz się tak zachowywać przy mojej dziewczynie.
Myśli, co? On serio mnie nazwał swoją dziewczyną?
Kom-
Chyba żartujesz, prawda?
Nie, wypad albo sam cię wyrzucę.
Ech, no dobra, widzę, że nie ma sensu.
Wera została wyrzucona z grupki.
O nie, ona naprawdę wyszła. To moja wina?
Nie, no skąd? To nie ty. Po prostu ona jest za bardzo egoistyczna i lubi robić dramaty. Nie przejmuj się. Jestem tu. Możesz na mnie liczyć. Nikt cię tu nie zrani.
E, serio? Dzięki. Ale wiesz, trochę mnie to wkurza. Wchodzę do gry, a tu drama jak w serialu.
Haha, no wiesz, życie bywa jak jakiś żart, ale spokojnie, zaraz będzie lepiej.
Dobra, daj mi chwilę. Zaraz wracam, muszę się ogarnąć.
Ale wiesz co? Może zamiast siedzieć tu i gadać, zagramy razem w coś? Co ty na to?
Dobra, brzmi ciekawie. Co proponujesz?
A co powiesz na Murder Mystery dwa? Trochę akcji, trochę śmiechu, a przy tym możemy się trochę pobawić.
O, brzmi fajnie. No dobra, chodźmy, wchodzę.
Super! Obiecuję, że jak będę morderca, to jesteś pierwsza na mojej liście ofiar X D.
Haha, zobaczymy. Módl się, żebym nie była szeryfem LOL.
Dobra, dawaj, a nie gadaj.
Łukasz i Ania poszli razem grać w M M dwa. Eryk napisał do swojej znajomej Hani na privie.
O, hej Hania, masz chwilę? Potrzebuję twojej pomocy z czymś.
Z czym? Brzmi podejrzanie.
No więc podoba mi się pewna dziewczyna, ale Łukasz też ją lubi. I mam wrażenie, że ona też go lubi, no i tu się robi kłopot iks de.
O, jakie to urocze.
No właśnie, nie bardzo. Potrzebuję, żebyś mi pomogła. Mógłbyś udawać jego dziewczynę i pisać do niej, żeby trochę namieszać.
Co proszę, serio, to jest chore. Jesteś chyba niepoważny, chłopie.
No zrobisz to czy nie?
To podłe. Nie ma nawet takiej opcji, że to zrobię.
Dobra, to powiem twojej mamie, że się z kimś spotykasz.
Wow, jesteś straszny.
I wiesz co, mam to gdzieś.
Serio, spadaj, Eryk. Dobra, dobra, zrobię to. Ale pamiętaj, nie licz, że kiedykolwiek cię polubię.
Nieważne, rób co mówię.
Myśli ten koleś, no po prostu nie znoszę go.
Eryk wrócił na grupkę i dodał Hanię.
Hej wszystkim.
O, cześć, co tu się dzieje?
Hej, to jest moja kuzynka Hania.
Jestem Ania, miło cię poznać.
A ja...
Łukasz, przecież wiem, kim jesteś.
Co?
Eryk mi o tobie trochę opowiedział.
A, okej, no dobra.
E, o co chodzi?
No więc, Łukasz, chcesz w coś zagrać razem?
Jasne, czemu nie?
Dobra, wbijaj na dachut.
No dobra. Ania, grasz z nami?
Tylko my, Łukasz.
A, okej.
Łukasz i Eryk poszli razem grać w Dachut.
Co tu się w ogóle dzieje?
Ej, Ania, mogę pogadać z tobą na privie?
No, dobra, niech ci będzie.
Hania razem z Anią poszły na priv.
No dobra, o co chodzi?
Masz crusha na Łukaszu, czy co?
Czemu pytasz?
Po prostu bądź szczera, to jest ważne.
No, chyba tak, lubię go. Trochę dziwnie to brzmi, ale tak jest.
Nie chcę tego mówić, ale jestem jego dziewczyną.
Co? Ale on nigdy o tobie nie wspominał.
No cóż, może dlatego, że sam nie uważa, że to ważne. Ale serio, posłuchaj, pogadam z nim sama. Wolę, żebyś się trzymała z daleka.
Okej.
Dobra, dziwne to mega z jego strony, ale dzięki, że mi mówisz.
Wiem, nie chciałam cię zaskoczyć, to wszystko jest mega skomplikowane, iks de.
No pewnie, ale serio, dzięki, że mi powiedziałaś. To dużo znaczy.
Jejuś, nie no, nie mogę ci tego zrobić.
He? Co masz na myśli?
Okej, czas naprawdę. Nie jestem jego dziewczyną i tak naprawdę wcale go nie lubię. Eryk kazał mi udawać, żeby was od siebie odsunąć. On jest po prostu mega zazdrosny i myślał, że ty go lubisz. I no cóż, jesteś naprawdę miła, więc nie mogłam tego dłużej ciągnąć. Przepraszam, Ania.
O, wow, ale to wszystko jest totalnie pogmatwane.
No wiem, sorry, ale serio, nie masz się o mnie co martwić. Ja już mam kogoś na oku.
No dobra. No cóż, dzięki, że mi to powiedziałaś. Doceniam to serio. Myśli, kurczaki, cały czas coś się dzieje.
To co, chcesz zostać przyjaciółkami?
Jasne, iks D.
No i git. W ogóle myślę, że powinnaś powiedzieć Łukaszowi, co tak naprawdę do niego czujesz, zanim kolejny baran coś wymyśli iks de.
No, chyba serio masz rację, lol, dzięki.
Powodzenia, Ania.
Dzięki iks D.
Ania zdecydowała się napisać do Łukasza na privie.
Hej, Łukasz, masz chwilę?
O hej, Ania, jasne, o co chodzi?
No wiesz, muszę ci coś powiedzieć. Trochę się wahałam, ale podobasz mi się.
Co? Serio mówisz?
Tak, naprawdę. No dobra, może trochę się stresuję, ale tak jest iks de.
Wow, to trochę mnie zaskoczyło, ale wiesz co? Ja też lubię cię od dawna.
Ojejku, serio? To takie randomowe, nie spodziewałam się.
No może, ale prawdziwe. Nie mogę tego dłużej ukrywać. No to chyba muszę zapytać. Chcesz być moją dziewczyną?
Tak, tak, jasne, że tak.
O kurczaczki, tak, w końcu to się dzieje.
Nawet nie wiesz, jak długo na to czekałam.
Jeju, ja też. Tak serio myślałem, że ty mnie nie lubisz.
W tym samym czasie Eryk napisał do Hani na privie.
Ej, powiedziałaś już jej?
E, sorry, ale nie zrobiłam tego, co chciałeś.
Co? Serio? Nie boisz się, że powiem twojej mamie?
I co z tego? Nie boję się. W sumie to pomyśli, że sam to wymyśliłeś.
Ty...
O, może Łukasz i Ania są razem, a ty po prostu jesteś przegrywem, który nikogo nie potrafi sobie znaleźć, iks de.
No dobra, ale i tak się odegram. Pamiętaj o tym.
Heh, powodzenia. Będziesz potrzebował.
Ania razem z Łukaszem wrócili na grupkę.
Ej, wróciliśmy.
Jo, co tam u was? Nie przeszkadzamy, co?
O, patrzcie, kto wrócił. Łukasz, lepiej się czujesz po wczoraj?
Jakoś tak, dzięki, że pytasz.
Dobra, ale serio, co wy tu robicie? My tu gadamy o grach, a wy nagle wracacie.
No właśnie, mamy ważną rzecz do powiedzenia.
O, ciekawie, co to za rzecz?
Ania i ja jesteśmy razem.
Tak, oficjalnie.
Co? Serio? No bez jaj.
Bez jaj, to się stało dosłownie przed chwilą.
To nie było planowane, po prostu wyszło. Zrozumieliśmy, że się lubimy i tyle.
No, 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 to jest bomba.
I teraz chcieliśmy wam powiedzieć, bo czujemy, że powinniście wiedzieć.
No dobra, ale jak to się stało? Nie mówcie mi, że od razu postanowiliście być parą.
Nie, to nie było takie proste. Ogólnie było dużo dramy wokół nas i tego i w sumie tak jakoś wyszło.
Tak, i powiem wam szczerze, jestem z tego zadowolony.
Cóż, no to gratulacje, ale muszę przyznać, że się tego nie spodziewałem X D.
Ja też, to jest trochę dziwne, ale też fajne.
Dzięki. Ale to nie wszystko. Chcemy, żeby Hania też była w czacie.
Tak, bo uważamy, że powinna być częścią tego. No i w sumie pewnie się dogadacie ze sobą.
Hania? Kto to w ogóle jest X D?
To nasza wspólna znajoma i będzie fajnie, jeśli się dołączy.
No dobra, dodajcie ją.
Dobra, już ją dodaję.
Łukasz dodał Hanię do grupki.
Siema, co tam?
Cześć Hania, mamy coś do ogłoszenia.
O, zaraz zobaczymy, co jest grane.
Ania i ja jesteśmy razem.
Co? Serio? Nie mówiłaś mi wcześniej.
Wiem, ale chcieliśmy najpierw powiedzieć Mateuszowi i Ewie. Teraz wszyscy wiecie.
No to gratulacje, to trochę niespodzianka.
No, muszę przyznać, że się tego nie spodziewałem.
No to już wiecie. I teraz co robimy?
Myślałam, żeby zagraliśmy w coś razem. Co wy na to?
Brzmi dobrze, co proponujecie?
Może coś prostego, żeby wszyscy mogli grać.
Może właśnie Dahut?
Haha, znowu? No dobra, ale tym razem gramy wszyscy razem.
Zgoda, będzie ciekawie.
Okej, to ustalone. Dahut.
Minęły dwa tygodnie. Wszyscy zebrali się na grupce.
No hej wszystkim.
Hej, hej!
Siemanko.
Cześć!
Hej.
To co, jak wam minęły te dwa tygodnie?
Szybko. Szkoła, seriale, nic ciekawego.
Mi też podobnie, ale nie narzekam.
Ja bym powiedział, że całkiem okej. No, może poza tymi testami.
A ja mam nowinę.
O, to ta chwila?
Jaka chwila? O, o czym znowu nie wiem X D?
No, w sumie muszę się wam przyznać, mam chłopaka.
Co, serio? Ej, gratulacje!
No nie gadaj, kto to?
Nie znacie go, jest z innej szkoły. Poznaliśmy się jakiś czas temu, ale dopiero teraz to się tak, no wiecie, ogarnęło.
Wow, okej, to gratulacje.
Wiedziałam już wcześniej, Hania mi powiedziała.
O, czyli tajemnice poza grupą?
Ej, nie no, nie tak. Po prostu musiałam się komuś wygadać iks de.
To serio super. Tylko że teraz musisz opowiedzieć nam całą historię LOL.
Ej, dobra, ale zanim dojdę do fajnych rzeczy, muszę się przyznać do czegoś paskudnego.
Myśli, czy Hania w końcu przyzna się Łukaszowi? Oby.
Coś paskudnego? Brzmi podejrzanie X D.
Mów od razu, a nie?
No dobra, to chodzi o Eryka.
Eryka tego z poprzedniej grupki? Co z nim?
Tak, ten. On poprosił mnie o coś naprawdę głupiego.
I żebym była szczera, to było chore.
Ej, co? O co chodzi?
No dawaj, nie trzymaj nas w niepewności.
On chciał, żebym udawała dziewczynę Łukasza. Pisała tak, żeby Ania się odsunęła.
Co? Serio?
Że co, proszę?
Ale po co?
Bo był zazdrosny. Myślał, że Ania lubi Łukasza i że Łukasz też ją lubi. Chciał to rozwalić.
Ej, to jest totalnie toksyczne i powalone X D.
Mhm.
I wyobraź sobie, że naprawdę próbował mnie w to wciągnąć.
O rany, a ty się zgodziłaś?
Powiem szczerze, na początku byłam pod presją. Groził mi, że powie mojej mamie jakieś głupoty, ale szybko ogarnęłam, że to bez sensu.
No i co zrobiłaś?
W końcu powiedziałam prawdę Ani. Nie chciałam nikomu robić krzywdy, ale głupio mi, że w ogóle dałam się w to wciągnąć.
Jejuś, Hania, nam mogłaś od razu powiedzieć.
Wiem, przepraszam, dlatego teraz wam o tym mówię.
No i dobrze, że to wyciągnęłaś. Serio szanuję, że masz odwagę się przyznać.
Ten Eryk to porażka. Dobrze, że już się z nim nie przyjaźnicie, lol.
Dokładnie. Ja się cieszę, że to już za nami.
A ja się zastanawiam, co on jeszcze planował.
Pewnie nic dobrego, ale nieważne, bo teraz mam chłopaka i nie muszę już znosić takich akcji.
I powiedz, jak go poznałaś?
Haha, no dobra, spotkaliśmy się przez znajomych, potem trochę pisaliśmy i jakoś tak wyszło.
Opowiadaj szczegóły.
Tak, teraz nie odpuścimy iks de.
Dawaj, a nie jesteś jakaś tajemnicza z tym.
Dobra, ale ostrzegam, nie jest to jakaś epicka historia. Po prostu dobrze nam się gadało. Spotkaliśmy się parę razy i zaskoczyło.
To brzmi bardzo dobrze.
No i super. Najważniejsze, że jesteś szczęśliwa.
Dzięki, serio.
A wiesz co? Dobrze, że to wszystko w końcu wyszło. Teraz przynajmniej wiemy, że możemy sobie ufać.
Dokładnie. I serio, Hania, nie katuj się tym Erykiem. To jego problem, nie twój. To on jest szczurem, nie ty, lol.
Dzięki wam. Ulżyło mi, że to powiedziałam.